A więc czym jest przywództwo? Czy są jakieś sposoby na to, żeby zatrzymać naszych najlepszych ludzi? Jak się buduje autorytet? Czy grupa i zespół to jest to samo? Czy łatwo jest być autentycznym i otwartym? Herbata czy kawa z liderem? Dzisiaj herbatę pijemy z rozwojem, e, chociaż ja bardziej teraz będę pił wodę, dlatego że po całym dniu mówienia e, warto sobie zwilżać usta, ale wciąż kawa jest z nami. E, Kawa, herbata z liderem, dlatego że już wiemy o tym, iż parzenie kawy czy herbaty jest sztuką, a przywództwo jest sztuką. I dlatego tak te dwie rzeczy połączyliśmy. Kawa z liderem. Kawa dlatego, że parzenie kawy jest sztuką, podobnie jak przywództwo jest sztuką. W domach najczęściej mamy takie ekspresy do parzenia kawy. To jest ekspres, ekspres przelewowy i z niego korzystamy. I wbrew pozorom to jest bardzo dobry sposób parzenia kawy. Chociaż jeszcze lepszym ponoć jest aeropress, czyli urządzenie, które większość z nas też pewnie zna. Wsypujemy kawę, ona zalewamy wodą, a później po jakimś czasie przy pomocy tego urządzenia kawę zsuwamy na dół i mamy gotową, gotową kawę do, do picia. Jest jeszcze takie urządzenie jak Chemex czy Kalita, to jest pewna forma przelewowego parzenia kawy. Sposobów parzenia kawy jest bardzo dużo. Każdy z nas musi znaleźć swój własny sposób parzenia kawy, ale te, które są dostępne i nie kosztują dużo, są dobre i pozwalają nam naprawdę wydobyć aromat kawy. Dzisiaj pijemy naszą kawę z liderem, który nazywa się Rozwój. Ale zanim przejdziemy do rozwoju, to chciałbym zrobić taki trochę szerszy kontekst, pokazać szerszy kontekst, kontekst, który de facto stanowić będzie scenę rozwoju lidera. I tym szerszym kontekstem jest organizacja, w której każdy lider funkcjonuje. Organizacja i kultura organizacji. I znowu to spotkanie, czy ta kawa z liderem zwanym kulturą mogłaby trwać w nieskończoność, bo to jest obszerny temat, ale ja go dla naszych potrzeb sprowadzę tylko do dwóch punktów, do dwóch rzeczy, czy trzech może, w których będę chciał Wam pokazać, co mam na myśli, kiedy mówię o rozwoju i kontekście rozwoju w organizacji dla, dla lidera. Kulturę organizacji tworzymy na, no wydawałoby się na dwa sposoby, chociaż ja jakiś czas temu zacząłem dodawać trzeci sposób do tego.
A więc najprostszym sposobem na budowanie kultury organizacji jest sposób, w którym nagradzamy za to, co uznajemy za pożądane. Czyli jakieś zachowanie, jakaś postawa, jakieś reakcje wzbudzają nasze uznanie, nasz, na, nasz podziw, szacunek i za takie zachowanie nagradzamy. I to w sposób naturalny pokazuje, że w tej organizacji zależy nam na tym i że kultura tej organizacji ma polegać na takich zachowaniach, na takiej postawie, bo to spotyka się z nagrodą i to jest wspierane, popierane, a nawet organizacja jako taka, zarząd czy lider skupia się na tym, żeby te punkty i te momenty, które są warte nagrody, były zauważone przez wszystkich. No i opozycyjnie, tak? Jakby jeśli, jeśli tworzymy kulturę poprzez to, co nagradzamy, za co nagradzamy, to też tworzymy ją poprzez to, za co karzemy. Czyli postawy, zachowania, wypowiedzi, które nie zyskują naszej aprobaty, które uznajemy za naganne czy nawet szkodliwe, spotykają się z naszą wyraźną reakcją. Kiedy mówię nagradzamy czy karzemy, to nie chodzi mi o to, że teraz kara jakaś, ktoś zostanie postawiony w publicznym miejscu i odbierze piętnaście batów, ale chodzi o takie przyzwolenie, w którym jasno, nawet nie wiem, czy o przyzwolenie, tylko tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy jasno i wyraźnie wskazywali na to, że jest coś, co w tej organizacji pobieramy, ale jest też coś, na co nie mamy zgody. To są postawy, za które chcemy nagradzać i to są postawy, za które karzemy. To fundament tworzenia kultury organizacji. Natomiast jest jeszcze jeden czynnik, który jakiś czas temu dostrzegłem i pomyślałem sobie, że warto o tym mówić, że poza tym, za co nagradzamy i poza tym, za co karzemy, czy co traktujemy jako rzecz naganną, jest jeszcze jeden czynnik. Kulturę organizacji tworzymy także poprzez to, co tolerujemy. Co mam na myśli? Jest jakaś postawa, jakieś zachowanie, no, które nie zasługuje na nagrodę, ale wciąż może niekoniecznie na jakąś gwałtowną reakcję, a więc milczymy. Przykład, no załóżmy, ktoś się notorycznie spóźnia na spotkanie. No, no co tutaj robić z tego aferę, prawda? Ale jeśli byłoby to spotkanie, w którym ja biorę udział, a dla mnie punktualność jest wartością, no to gdyby prowadzący spotkanie zakomunikował mi, że poczekajmy jeszcze do spóźnialskich piętnaście minut, to ja bym odebrał informację, że w takim układzie ważniejsi są ci, którzy przyjdą spóźnieni, niż ci, którzy przyszli na czas. To, co tolerujemy, to, na co się zgadzamy, to, co w jakimś sensie otaczamy milczeniem, moim zdaniem ma często dużo większy wpływ na kulturę organizacji niż to, za co nagradzamy czy za co karzemy. Bo ta przestrzeń przemilczana jest najczęściej największa.
I to milczenie, takie, takie społeczne przyzwolenie na rzeczy no nie całkiem złe, ale wciąż niedobre, jest dość powszechne. I chciałbym, żebyśmy o tym pamiętali, żebyście pamiętali o tym, kiedy będziemy za chwilę mówili dalej o rozwoju lidera. Bo rozwój lidera musi znaleźć swoje odzwierciedlenie w organizacji i to musi być spójne. No bo właśnie o co chodzi, gdy mówimy o rozwoju? No, gdy mówimy o rozwoju lidera, mówimy o jakiejś spójności, o integralności. Mówimy o tym, że lider, który się rozwija, to jest ktoś, kto jest integralny, że to, co mówi, to, co deklaruje i to, jak żyje, jest spójne, jest na tym samym poziomie, że nie ma tam różnicy między tym, że nie można dostrzec, że oczywiście jest tak, iż lider mówi pięknie, no ale jego życie tego wcale nie, jego funkcjonowanie, no bo życie to za dużo powiedziane, ale jego funkcjonowanie tego wcale nie, nie pokazuje. Jest takie sformułowanie, nie wiem, czy to Augustyn nie powiedział, czy nie, ale ono brzmi w ten sposób, że twoje czyny krzyczą tak głośno, że nie słyszę tego, co mówisz. I kiedy mamy do czynienia z nieintegralnym liderem i liderem, który nie jest spójny, to często mamy do czynienia z taką sytuacją. Piękne słowa, ale czyny tego wcale nie odzwierciedlają. A więc gdy mówimy o rozwoju lidera, mówimy o czymś, co jest spójne, integralne. Lider się rozwija. I teraz na jednej kawie, na jednej z kaw, którą piliśmy z liderem, kiedy mówiliśmy o tym w ogóle, kto to jest lider, mówiliśmy o tym, takiej definicji stworzonej przez Światową Służbę Zdrowia, że, że, że człowiek, pacjent, człowiek to ktoś, kto ma ten trójistny wymiar. To jest fizyczny wymiar, wymiar emocjonalny, czyli dusza i wymiar duchowy. To są, to jest ten, te, jakby te trzy wymiary, które składają się na człowieka jako takiego. A więc gdy mówimy o rozwoju lidera, to mówimy także o rozwoju w tych trzech obszarach. Oczywiście są takie momenty w naszym życiu, kiedy musimy więcej czasu poświęcić na nasz rozwój duchowy, albo emocjonalny, albo fizyczny. Po przebytej chorobie, albo jakimkolwiek innym zdarzeniu musimy temu poświęcić więcej uwagi, więcej czasu. Natomiast tu, a więc nie chodzi o to, że, to, że, że w każdym momencie naszego rozwoju to musi być trzydzieści trzy przecinek trzy procent rozwoju fizycznego i trzydzieści trzy przecinek trzy procent emocjonalnego i trzydzieści trzy przecinek trzy procent duchowego, tylko spójność oznacza, że każdy z tych elementów jest brany pod uwagę, nie jest ignorowany. No to jak się lider rozwija? Już wiemy, że to sprzyjające środowisko rozwoju to organizacja, której kultura tworzona jest poprzez to, co nagradzamy i poprzez to, za co karzemy, ale także przede wszystkim także przez to, co jest tolerowane. No ale jak lider się rozwija? Jako, jako wykładowca, a jednocześnie trener, chciałbym powiedzieć, lider rozwija się poprzez szkolenia prowadzone przeze mnie. No ale tak nie jest. Może mógłbym powiedzieć, lider rozwija się poprzez konferencje, w których uczestniczy.
One są ważne, ale nie to stanowi najważniejszy czynnik. I tak dalej. Moglibyśmy w tę stronę pójść i wymieniać kilka kolejnych czynników. Książki, warsztaty. To wszystko jest istotne w życiu lidera. Tego nie można ignorować, ale nie to moim zdaniem jest największym, najważniejszym czynnikiem rozwoju lidera. To, co poprzez lata bycia liderem odkryłem, to to, że mój największy rozwój zawdzięczam ludziom, których spotkałem. Przeczytałem w swoim życiu trochę książek, ukończyłem różne szkoły, wziąłem udział w dużej ilości konferencji, warsztatów, szkoleń, ale pośród tego wszystkiego, co, co jest dla mnie ważne i co dzisiaj stanowi mój zasób, niezmiennie odkrywam, że mój największy rozwój wydarzał się w relacji z drugim człowiekiem. Jak to wyglądało? Słuchajcie, gdybym miał opowiedzieć swoją historię, to opowiadałbym ją w ten sposób. Na imię miała Helena. Była moją babcią. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać osoby, które w którymś momencie mojego życia zrobiły coś, co stało się istotnym, fundamentalnym elementem mojego rozwoju. Mojej babci Helenie, do tej pory o tym nie mówiłem, ale jestem osobą świadomie wierzącą, mojej babci Helenie zawdzięczam to, że otrzymałem w swoim życiu po raz pierwszy Biblię. I gdybym wymieniał kolejne osoby, to nie powiedziałbym, wiecie, że to było jakieś wydarzenie spektakularne, które w ogóle zmieniło kierunek mojego życia, bo tak nie było. <laughs> Innym wydarzeniem, które miało na mnie duży wpływ, to jest to, że kiedyś, wiecie, jak miałem naście lat, spodobała mi się dziewczyna i pojechałem za nią na obóz młodzieżowy. Nie do końca wiedziałem, co to za obóz jest, no ale pojechałem za nią i to, co tam się wydarzyło, miało dla mnie znaczenie. Oczywiście nic z tego nie wyszło, znaczy nie wiem, czy oczywiście, no ale nic z tego nie wyszło. Natomiast ten wyjazd i fakt, że ją spotkałem, miał wpływ na moje życie. I też nie, nie mam na myśli, kiedy mówię o innych ludziach, nie mam na myśli tego, że ludzie, którzy dali nam dobre rzeczy. Chcemy czy nie chcemy, rozwijamy się także w kontekście relacji, które były dla nas trudne, które być może kosztowały nas sporo zdrowia, sporo energii. Autor Mądrej Księgi napisał, że żelazo ostrzy się żelazem, a drugiego człowieka ostrzy drugi człowiek. I jest w tym głęboka prawda. Jesteś liderem, jesteś w organizacji, której kultura stwarza przestrzeń do rozwoju.
Ważne jest to, żebyś zdobywał, zdobywała coraz większe i coraz lepsze kompetencje. Żebyś uczestniczył, uczestniczyła w kolejnych spotkaniach, konferencjach, szkoleniach, webinarach, warsztatach. Ale to, co naprawdę i prawdziwie nas rozwija, to są ludzie, których w swoim życiu spotkaliśmy. Bo gdybym wymieniał te osoby, to żadna z nich nie posadziła mnie w szkolnej ławce i nie powiedziała mi wykładu. Żadna z nich nie, nie, nie była kimś, kto mi do głowy starał się włożyć jakąś wiedzę. Byli tacy ludzie, ale ja tą wiedzę albo przyswajałem, albo nie. To było zależne od tego, czego ta wiedza dotyczyła. E, dopiero osoby, które spotkałem, które sprawiły, że, że albo się rozwijałem, albo się potykałem, miały największy wpływ na to, kim dzisiaj jestem i jaki dzisiaj jestem jako lider. Ludzie, którzy patrząc na nas, patrząc i oglądając nas, widzą w nas coś, czego być może my sami nie dostrzegamy. Dostrzegają w nas potencjał, którego my sami nie widzimy. Ludzie, którzy są gotowi poświęcić nam swój czas i swoją energię. Ludzie, dla których w jakimś momencie życia jesteśmy ważni. To oni stanowią najistotniejszy czynnik naszego rozwoju. Ludzie, których nie kompetencje, nie kwalifikacje, ale oddanie nam. Oddanie nam jako liderom, jako osobom, jako człowiekowi stanowiło najistotniejszy czynnik naszego rozwoju. A więc nieważne, jak te osoby były, jakie miały imię, jak długo były obecne w waszym życiu. Lider rozwija się dzięki drugiemu człowiekowi. Jesteś liderem i ktoś może rozwinąć się dzięki tobie. Pod warunkiem, że poświęcisz tej osobie czas i uwagę. Pod warunkiem, że znajdziesz dla niej przestrzeń i pozwolisz na spotkanie. Ty rozwijasz się dzięki ludziom, a ktoś może rozwinąć się dzięki tobie. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie.